Na przykład, bo mówił pan, pytał pan, czy przyprowadziliśmy kogoś z Platformy. Nie, to PiS wtedy nam zrobił dyrektora, nie, prezesa PKS-u z Platformy, prezesa wodociągów z SLD, który gdzieś tam jakąś rodziną pana Lipińskiego jest, no to tak nie może być. Jeżeli taka sytuacja będzie, to tragedia. Dlatego kolejne działania PiSu, no nie wiem jak będą. Ja powiem tak, że będę głosował na PiS tak jak Grzegorz Braun powiedział, że nie ma na kogo głosować, ale będę głosował na PiS, bo na pewno ten, któremu zabito brata, musi coś zrobić w tym kierunku. I tak to uważam. Dziękuję.
Ja muszę dwa zdania odpowiedzieć. Ja bym bardzo prosiła, żeby tutaj nie oceniać przez pryzmat nie wszystkich decyzji, które się dokonały, może właściwych, ja tego aż tak wszystkiego w szczególe nie pamiętam, bo byłam posłem bardzo krótko, weszłam w trakcie kadencji, ale myśmy rządzili niecałe 2 lata. I nie mogliśmy dokonać, powiem wam tylko taką opowieść, żeby jak zostałam dolnośląskim wicekuratorem oświaty 1 kwietnia 2006 roku, to już słyszałam, zanim weszłam do Urzędu Wojewódzkiego, że Prawo i Sprawiedliwość desant na Urząd Wojewódzki zarzuciło.